Kamińska Beata. Matka. Matka, mama, mateńka. Każdy ma swoją jedną, jedyną. Tę, co urodziła i życie dała. I taką, co od kołyski wychowała, choć nie urodziła. Opiekunką naszą jest, póki żyjemy. Kiedy potrzeba, najtwardszą opoką. Nie ma większej miłości niż jej do dziecka. Maryja jest tego dowodem największym. Wspólnie z Ojcem oddała Syna. Do Matki modlimy się o wstawiennictwo. Matkę prosimy o spełnienie prośby. Błagamy ją o wybaczenie, gdy zawinimy. Tylko jej powierzymy tajny sekret. Ona wiernie go dochowa i pomoże. Jej delikatność, szlachetność, łagodność rozwiąże każdy konflikt bezboleśnie. Jaka by nie była, poświęci się dla dziecka, bez reszty, bez opamiętania, tym bardziej dla marnotrawnego. Na wszystkich czterech krańcach świata słychać wołanie do mamy od maleńkości. Potem, gdy braknie tej cielesnej mateńki, łkamy wszyscy do tej w niebie, w różnych językach, lecz do tej samej. Kamińska Beata. Matka.